Rozważania autorstwa księdza Dominika Chmielewskiego na podstawie książki Różaniec ratunkiem dla świata. Wstęp. Zrozumieć różaniec. Różaniec jest potężną bronią daną Kościołowi czasów ostatecznych, aby całkowicie zniwelować skutki działania diabła w życiu każdego chrześcijanina. Aby zrozumieć różaniec, jego potężną moc wstawiennictwa, trzeba cofnąć się do początku Pisma Świętego, gdzie Bóg nakazał Mojżeszowi zbudować namiot spotkania, w którym największym sakrum była Arka Przymierza, najświętszy przedmiot Izraela. W arce złożono laskę arcykapłana Aarona, tablicę dziesięciu przykazań, którą Mojżesz otrzymał na górze Synaj, oraz mannę, pokarm zapewniający Izraelowi przetrwanie na pustyni. Nad arką była przebłagalnia za grzechy, podtrzymywana przez cherubów. Bóg obiecał, że będzie spotykał się z Mojżeszem i rozmawiał z nim przy Arce Przymierza. Była ona tak pełna Bożej obecności i świętości, że dotknięcie jej groziło śmiercią. Poprzez Arkę Przymierza Bóg dawał Izraelowi niesamowite błogosławieństwo i zwycięstwa w walce. Kiedy wskutek świętokradztwa i odejścia od Boga Izrael znalazł się w niewoli babilońskiej, Arka Przymierza została ukryta przez kapłanów Izraela i już nigdy jej nie odnaleziono. W tej sytuacji dziejowej przychodzi na świat Jezus Chrystus, dokonuje dzieła odkupienia i zbawienia ludzkości, wstępuje do nieba, zstępuje Duch Święty, rodzi się Kościół i zaczynają powstawać Ewangelie. Powstaje też najbardziej tajemnicza księga Pisma Świętego, czyli Apokalipsa. Żydzi, którzy lawinowo nawracają się na chrześcijaństwo, odczytują proroctwo Apokalipsy i z totalnym zaskoczeniem dowiadują się, że Arka Przymierza odnalazła się gdzie? W niebie. Czytają w proroctwach Apokalipsy, że Bóg w pewnym momencie otworzy swoją świątynię w niebie i ukaże Arkę Przymierza całemu światu. I kolejny szok. Arka Przymierza to już nie drewniana skrzynia z atrybutami starotestamentalnymi, ale kobieta, obleczona w słońce, symbol boskości. To kobieta, która jest przeniknięta wszechmocą Boga, z wieńcem z gwiazd dwunastu. Czyli jest ona królową nie tylko ziemi, ale też nieba, kosmosu. Pod swoimi stopami ma księżyc, który w symbolice objawień maryjnych ukazywanych przez ducha dla Kościoła oznacza moce piekielne. Co za niesamowita pedagogia Boga!
Pozwolił, aby Arka Starotestamentalna zaginęła i już nigdy się nie odnalazła, ponieważ ona tylko symbolizowała i zapowiadała pojawienie się na ziemi prawdziwej, najpiękniejszej Arki Przymierza, którą jest Maryja. Maryja jest mistrzynią różańca. Chcę cię nauczyć walczyć różańcem na poziomie mistrzowskim. Popatrz. Sekret różańca został ukryty przez Boga na początku Pisma Świętego, a odkryty przez Niego w ostatniej księdze Pisma, Apokalipsie. Przypomnij sobie jeszcze raz. Bóg obiecał Mojżeszowi, że wysłucha wszystkich jego próśb i da mu wszystkie zwycięstwa i wszelkie błogosławieństwa, kiedy będzie się modlił przy Arce Przymierza. W czasach ostatecznych Bóg obiecuje, że wysłucha wszystkich twoich modlitw i da ci wszystkie błogosławieństwa, kiedy będziesz się modlił przy Arce, przy Maryi, jej modlitwą, różańcem, danym jako najpotężniejsza broń czasów ostatecznych. Wejdź więc w Boże obietnice i odbierz swoje zwycięstwo.